Po usłyszeniu, że dla człowieka wszystko jest bronią, zdesperowana rasa obcych porywa kilku ludzi, daje im statki, losowe gadżety i instrukcje obsługi. Chcę, żebyście wiedzieli, że rozmawiacie właśnie przed najwyższym panelem. To sprawa absolutnie najwyższej wagi, aby dowództwo naszych sił obronnych dowiedziało się o tym, co się wydarzyło, tak szybko, jak to tylko możliwe. Tak, dobrze, odpowiedziała istota na ekranie wizji, głosem wyraźnie drżącym. Czy powodem było przemawianie do osób o tak wysokiej randze, czy też wydarzenia ostatnich dni? Trudno było stwierdzić. Sala najwyższego panelu nie była przesadnie okazała. Właściwie była raczej mała i zupełnie nieprzystająca do doniosłości decyzji, które tam zapadały. Jednak jej użycie ugruntowane było przez historię i głęboko zakorzenione tradycje. Dlatego dwanaście istot należących do pięciu różnych gatunków musiało tłoczyć się przy jednym końcu stołu, tak aby wszyscy mogli widzieć stary, dwuwymiarowy ekran wizji. Jedna z tych dwunastu istot, ta sama, która przemówiła wcześniej, zwróciła się do istoty po drugiej stronie ekranu. Proszę potwierdzić. Pańska placówka to posterunek naukowy o populacji około tysiąca. Zgadza się, odpowiedział dowódca bazy. Powiedział pan, że nie było żadnych ofiar? Tak, nie było żadnych. To się jeszcze nigdy wcześniej nie zdarzyło. Jak wam się to udało? To... to nie była nasza zasługa. Poprosiliśmy o pomoc ludzi. Ludzi, powtórzył mówca, wyraźnie smakując to nieznane słowo. Istota na ekranie wykonała oczywisty gest zakłopotania. To znaczy przedstawicieli gatunku Z, Z dziewięć. Wśród dwunastu rozległo się poruszenie, gdy dane o tym gatunku pojawiły się na małych, podręcznych ekranach przed nimi. Z Z dziewięć był gatunkiem nieposiadającym zdolności do podróży międzygwiezdnych. Nawet ich pierwsza międzyplanetarna ekspedycja, jeśli w ogóle można tak nazwać wizytę na własnym księżycu, była przedsięwzięciem niedawnym i nie miała dalszych, większych kontynuacji. Stary stół zatrzeszczał, gdy mówca pochylił się do przodu, a jego ton przybrał niedowierzający charakter. Chce pan powiedzieć, że to gatunek Z dziewięć skutecznie obronił wasz sektor przed zbrojną watachą? Nie, nie byliby do tego zdolni. I na dzień dzisiejszy wciąż są nieświadomi tego, co się wydarzyło. Miałem na myśli to, że poprosiliśmy o pomoc konkretnej jednostki. Cztery, dokładnie rzecz biorąc. To nie ma sensu, wtrącił się ktoś inny z dwunastki. Groziło nam unicestwienie albo coś gorszego, niewola. Byliśmy zdesperowani, więc postanowiliśmy wykorzystać pewną niezwykłą cechę gatunku Z Z dziewięć, którą wcześniej zaobserwowaliśmy i która w ich kulturze została wyolbrzymiona do wręcz absurdalnego poziomu. Zobaczcie, oni... Ale przecież kazano wam się ewakuować. Dlaczego po prostu nie opuściliście posterunku? Istota na ekranie przez chwilę zmieniała wyraz twarzy, jakby próbując dopasować emocje do sytuacji, aż w końcu pozostała przy wyrazie czystego zakłopotania.
Wysłaliśmy prośbę o natychmiastową pomoc zaraz po wykryciu nadlatującej floty. Nie mieliśmy jednak żadnych środków ewakuacji. To wyznanie wywołało poruszenie. Większość z dwunastu pospiesznie zażądała szczegółowych informacji na swoje podręczne ekrany. Nastała minuta ogłuszającej ciszy, gdy wszyscy zapoznawali się z faktem, że ich wezwanie o pomoc zostało odrzucone. Część urzędników uznała ryzyko utraty jakichkolwiek wysłanych tam statków za nieakceptowalne, zważywszy na coraz bardziej uszczuplone siły militarne. Czy mam kontynuować? Zapytał dowódca bazy. To niemal buntownicze pytanie oderwało uwagę dwunastu od ich urządzeń. To mówca udzielił odpowiedzi. Tak. Proszę wyjaśnić, na czym polega ta niezwykła cecha gatunku Z Z dziewięć. Mówią, że dla człowieka wszystko jest bronią i to właśnie postanowiliśmy wykorzystać. Wysłaliśmy ich na orbitujące pole szczątków wokół Narina, gazowego olbrzyma trzeciej planety w naszym układzie. Jak to dokładnie zrobiliście? Przekazaliśmy im... Dowódca bazy został znów przerwany, choć tym razem mówca dodał przepraszający gest. Gestem poprosił, by kontynuować. Proszę zacząć od początku. Jakimi kryteriami kierowaliście się, wybierając tych czterech ludzi? Jak nawiązaliście wstępną komunikację? Istota na ekranie rzuciła szybkie spojrzenie w bok i ponownie okazała zakłopotanie. Nie było na to czasu. Załoga naszego systemowego skoczka, którego wysłaliśmy na Ziemię, po prostu szukała osobników w odległych rejonach, a następnie pytała ich o chęć udzielenia pomocy. Chciałbym dodać, że tylko ja ponoszę pełną odpowiedzialność za to naruszenie protokołu pierwszego kontaktu. I faktycznie znaleźliście takich osobników? Tak. Pierwsze kilka osób albo wpadało w panikę, albo odmawiało, albo jedno i drugie. Zostali następnie uspokojeni farmakologicznie i bezpiecznie wypuszczeni. Potem załoga natknęła się na lądowy pojazd z czterema ludźmi w środku, którzy zgodzili się na naszą prośbę. To właśnie ich zabraliśmy z powrotem. S. Mówca pozostał w milczeniu, ale inny z dwunastki zadał pytanie. Czy ci ludzie nie sprzeciwiali się tak monumentalnemu zadaniu? Nie mieli problemu z poznaniem naszego istnienia i z tym, że zostali zabrani ze swojej planety? Załoga zameldowała, że byli jedynie lekko zaniepokojeni naszą obecnością. Później dowiedziałem się, że ta czwórka miała za sobą służbę wojskową i byli najwyraźniej specjalnie szkoleni do radzenia sobie z nieoczekiwanymi sytuacjami. Przedtem otrzymali również krótkie wyjaśnienie naszej sytuacji, więc wiedzieli, czego będzie wymagać ich pomoc. Choć załoga wspomniała o konieczności sedacji, jednego z czwórki trzeba było obezwładnić przed startem, na naleganie pozostałych trzech. Poza tym grupa poradziła sobie ze wszystkim bardzo dobrze, a jeden z nich był wręcz entuzjastycznie nastawiony do lotu w kosmos. A potem zabraliście ich na to pole szczątków? Ponownie przejął pytanie mówca. Nie.
Najpierw przywieziono ich do bazy, gdzie przekazaliśmy im wszystko, co nasz główny inżynier uznał za przydatne. Upewnię się, że otrzymacie pełną listę narzędzi, urządzeń, gadżetów i przedmiotów, które przekazano ludziom. To, z czego zrobili największy użytek, były opaski wspomagające inżynierów, te nakładane na głowę. Chwileczkę, one są biologicznie kompatybilne? Padło pytanie, w którym wybrzmiewało niedowierzanie. Wyraz twarzy istoty na ekranie zdradzał lekką frustrację. Nasze dane badawcze wskazują na liczne podobieństwa w budowie mózgów naszych gatunków. Wygląda na to, że jesteśmy wystarczająco podobni, by przynajmniej ten rodzaj interfejsu mózgowego działał także na nich. Ale to, co naprawdę zrobiło wrażenie, wydarzyło się później. To skrajnie niebezpieczny rozwój wydarzeń. Ktoś z dwunastki przerwał głośno. Te urządzenia są przeznaczone dla konkretnych gatunków i zawierają ściśle tajne informacje o działaniu naszej technologii. Nie można ich tak po prostu oddawać w ręce jakichś prymitywnych głupców. Zwłaszcza jeśli okazuje się, że potrafią z nich korzystać. Dowódca bazy urwał na moment, wziął głęboki oddech i zaczął od nowa. Dla nas chodziło o przetrwanie, ale również o ochronę systemu ludzi, którzy z dużym prawdopodobieństwem staliby się kolejnym celem ataku. Wykorzystaliśmy po prostu wszystko, co mieliśmy pod ręką, by dać sobie i im choćby cień szansy. Niezależnie od szlachetności waszych intencji, to wydarzenie pozostawi znaczne piętno na pańskiej osobistej kartotece. Posunąłbym się wręcz do tego, że... Mówca przerwał rozemocjonowanemu politykowi, gestem nakazując mu milczenie. Następnie zwrócił się ponownie do ekranu. Proszę powiedzieć, co wydarzyło się dalej. Wśród tej czwórki ludzi istniała już ustalona hierarchia. To ich lider przejął całość korespondencji i to on opracował plan, bazując na informacjach o wrogu, które byliśmy w stanie dostarczyć, oraz dostępnych środkach obrony. Zażądali, by udostępnić im statek zdolny do przetransportowania ich wraz z wyposażeniem do pola szczątków orbitalnych przy Narin. Jakiego rodzaju uzbrojenie można tam znaleźć? Co ludzie z tego zrobili? Zapytał mówca. Dowódca bazy odpowiedział spokojnie. Żadnego i nic. Pole szczątków jest wynikiem nieudanej operacji wydobycia gazu i przez pewien czas służyło jako wysypisko odpadów z różnych cywilnych przedsięwzięć rozwoju międzygwiezdnego, aż do momentu, gdy uchwalono przepisy zakazujące takich praktyk. Lider grupy ludzi powiedział nam, że nie szukają broni palnej. Posunęli się wręcz do odmowy przyjęcia tego skromnego uzbrojenia, które im oferowaliśmy. Żadnej broni? To jak w takim razie zamierzali się bronić? Niestety nie mogę z całą pewnością powiedzieć, co dokładnie zrobili, ani jak udało im się to osiągnąć. Mogę jednak opowiedzieć, co widziałem. Dowódca wziął głęboki oddech i kontynuował.
Mając do dyspozycji wiedzę udostępnioną przez opaski inżynieryjne, ożywili starożytny, daleko zasięgowy statek kolonizacyjny w zdumiewająco krótkim czasie. Wykorzystali jego możliwości ekstrakcji zasobów, a następnie zaczęli demontować całe podsystemy z innych, równie przestarzałych statków kosmicznych. Na moment istota na ekranie odwróciła wzrok od kamery, a jej ton zmienił się na pełen niedowierzania. Z jakiegoś powodu przez cały czas swoich prac transmitowali muzykę przy użyciu niskozasięgowych nadajników nadprzestrzennych. Z tego, co wiem o ich planecie, była to zdecydowanie mieszanka utworów stamtąd. Sądzę, że mogły to być utwory bojowe. Proszę nie odbiegać od tematu, wtrącił mówca, przywołując go do porządku. Tak, przepraszam. Istota poprawiła się i podjęła dalej. Obserwowaliśmy, jak wyciągali silniki szczelinowe, które były nie tylko prawdopodobnie niesprawne, ale także o całe pokolenia starsze od naszej obecnej technologii. W dodatku uparcie zbierali zużyte reaktory oraz rdzenie komputerowe. Nazwałbym je raczej reliktami niż sprzętem użytkowym. Wszystko to i więcej gromadzili na pokładzie swojego starego statku kolonizacyjnego, by zbudować... No właśnie, coś. Do tej pory reszta dwunastki słuchała z uwagą, aż w końcu jeden z nich wypalił z pytaniem. Co to było? Co oni z tego zrobili? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Zanim ukończyli zewnętrzne modernizacje swojego statku, utraciliśmy łączność nadprzestrzenną i wizualny kontakt z tym, co robili ludzie. Początkowo sądziłem, że to sprawka nadciągającej bandy wojennej, która zbliżyła się do naszej przestrzeni, ale szybko okazało się, że nie. Łączność powróciła, choć nadal nie mieliśmy pojęcia, co zamierzają ci czworo ludzi. Byliśmy o krok od popadnięcia w panikę, gdy banda wojenna wreszcie przybyła. Widziałem setki statków wypadających ze szczeliny, a pomiędzy nami a nimi nie było absolutnie niczego. Jednakże dokładnie w momencie, gdy flota zaczęła się formować i kierować w naszą stronę, z orbity Narin nadeszła transmisja. W dość surowych słowach zażądano od bandy wojennej poddania się. Nasze czujniki zarejestrowały również aktywne sygnatury około czterdziestu statków kosmicznych pochodzące z tego samego miejsca. Najwyraźniej banda wojenna również to zauważyła i zinterpretowała jako siły lokalnego oporu, bo bez wahania zmienili kurs w stronę Narin. Oczywiście, w rzeczywistości znajdował się tam tylko jeden statek. Ta prawda stała się jasna, gdy iluzja stworzona przez ludzi rozpadła się dokładnie w chwili, gdy banda wojenna znalazła się w bliskim zasięgu gazowego giganta. Mogliśmy tylko bezradnie patrzeć, jak mimo to zaczęli ostrzeliwać ciężką artylerią wszystkie większe wraki w obrębie pola szczątków.
I wtedy wydarzyły się dwie rzeczy jednocześnie. Nastąpiła masywna erupcja atmosferyczna na Narin, która wyrzuciła w stronę floty bandy wojennej setki megaton gazu. Równocześnie ponownie utraciliśmy łączność nadprzestrzenną. Tym razem jednak udało się nam ustalić przyczynę tej utraty, gdy nasi inżynierowie próbowali naprawić lokalne pole zakłócające łączność nadprzestrzenną, które zagłuszało wszystko, włącznie z systemami nawigacyjnymi silników szczelinowych. Ta blokada była jednak tylko częścią obrony, którą ludzie przygotowali. Druga część ujawniła się nam znacznie później, gdy światło wydarzeń w pobliżu Narin w końcu do nas dotarło. Widzicie, pancerniki oddziału wojennego zostały zablokowane, niezdolne do ucieczki, odcięte od łączności, prawdopodobnie zdezorientowane i uwięzione w gęstej chmurze gazu. I w sam środek tego chaosu wjechali ci czterej ludzie na pokładzie swojego statku kolonijnego, który był zmodyfikowany daleko poza swoje fabryczne możliwości. Przez całe moje życie nie widziałem jeszcze statku tak ogromnego poruszającego się z taką łatwością. Z tego, co obserwowaliśmy, mogliśmy jedynie wywnioskować, że wykorzystywali gaz jako medium do przenoszenia jakiegoś rodzaju uderzeniowego ataku. Jeden pancernik po drugim był unieszkodliwiany samą bliskością statku kolonijnego, który manewrował zygzakiem przez ich szeregi. Lecz gdy już niemal wybuchliśmy z radości, niewielka liczba ocalałych okrętów wojennych otrząsnęła się z odrętwienia i otworzyła ogień. Dowódca bazy przerwał, lecz kilka sekund ciszy pozostało niezakłóconych. Myślę, że powinienem wam powiedzieć, dlaczego misja wydobywcza na Narin zakończyła się niepowodzeniem. Wśród lekkich gazów typowo występujących w górnych warstwach atmosfery gazowych olbrzymów, Narin posiada znaczną ilość lotnych związków chemicznych wynoszonych ku górze przez masywne, stacjonarne huragany. Związków, które mogą zostać przypadkowo zapalone. Widzieliśmy, jak cała flota zniknęła w czymś, co mogę opisać tylko jako olbrzymią kulę ognia. Gdy pożar przygasł, zobaczyliśmy oddział wojenny ledwo utrzymujący równowagę swoich koziołkujących statków. Ich zewnętrzne systemy prawdopodobnie zostały częściowo stopione w żużel. A ludzie? Ktoś z dwunastki wyjąkał pytanie. Są cali i zdrowi. Otrzymaliśmy transmisję dokładnie w momencie, gdy lokalna nadprzestrzeń się oczyściła. Niedługo potem nastąpiło przejście przez szczelinę nadprzestrzenną, czego nie spodziewałbym się nawet po takim zmodyfikowanym statku kolonijnym. A więc ci ludzie są gdzieś tam, w przestrzeni. Tak przypuszczam. Jak oni to zrobili? Zapytał mówca tonem całkowicie pozbawionym emocji, nie kierując pytania do nikogo konkretnego. Jak mogli powstrzymać oddział wojenny jednym statkiem i wyjść z tego cało? Czy naprawdę nie ponieśli żadnych strat? Dorzucił ktoś inny z dwunastki. Tak, nie było żadnych ofiar śmiertelnych, dlatego będziemy musieli złożyć kolejną prośbę o nadzwyczajną pomoc. Co? Dlaczego?
Postać na ekranie zamachała rękami. Ponieważ choć byliśmy w stanie ich przyjąć, nie jesteśmy w stanie pomieścić około trzech tysięcy uchodźców. O czym ty mówisz? Oddział wojenny poddał się. To... to dlatego wygraliśmy. Mówca nie zdołał dokończyć zdania, więc zapytał. Kiedy mówiłeś o braku ofiar? Tak. Miałem na myśli obie strony. Jestem niemal pewien, że ludzie bardzo uważali, by używać wyłącznie środków nieśmiercionośnych do unieszkodliwiania okrętów wojennych. Ale teraz mamy tu dużą liczbę ludzi, którzy błagają, by mogli pozostać na powierzchni planety, twierdząc, że boją się przestrzeni kosmicznej. Potrzebujemy zaopatrzenia. Dwóch z dwunastki próbowało coś powiedzieć, lecz im się nie udało, a inny członek tylko bez słowa wpatrywał się przed siebie. W końcu mówca przerwał ciszę i z trudem zapytał. Czy możesz nas skontaktować z tymi ludźmi? Myślę, że tak. Dowódca bazy podniósł do kamery kartkę papieru. W swojej ostatniej transmisji powiedzieli nam, że mamy zwrócić się do nich o pomoc, jeśli my lub ktoś nam znany zostanie zaatakowany. Przekazali nam ciąg liczb, który według nich jest kluczem do ich identyfikacji w jakimś systemie komunikacyjnym używanym na ich planecie. Czy powiedzieli coś jeszcze w tej transmisji? Podziękowali nam za rzeczy, które im daliśmy, a potem lider grupy powiedział coś o wielkiej satysfakcji z planu, który dochodzi do skutku. Nie jestem do końca pewien, czy dobrze to przetłumaczyłem. Co do mojego tłumaczenia, powiedział niepewnie, ale po wymianie spojrzeń z innymi członkami dwunastki, mówca wyprostował się i wydał polecenie. To wszystko na teraz. Musimy przeanalizować te nowe informacje i z całą pewnością wrócimy do was z kolejnymi pytaniami. W międzyczasie przygotujcie pełny raport z tego incydentu i rozpocznijcie badanie tej technologii komunikacyjnej ludzi. Uznajcie waszą prośbę o zaopatrzenie za przyjętą. Zajmiemy się nią, gdy tylko ją oficjalnie złożycie. Dowódca bazy skinął głową w geście zrozumienia i ekran widokowy zgasł. Historyczna sala pogrążyła się w ciszy na dłuższą chwilę.